Cześć wszystkim, witam Was bardzo gorąco w filmiku, jak widzicie, paznokciowym. E, oczywiście filmik na prośbę. Pod ostatnim filmem, w którym miałam te paznokcie, dostałam dużo próśb, żeby zrobić Wam takie zdobienie, które prezentuje się w ten sposób, jak widzicie. Jest wykonane, wykonane tylko i wyłącznie przy pomocy lakierów i zwykłego worka foliowego. E, będziecie potrzebować oczywiście woreczek foliowy zwykły jakiś, do tego lakiery, jakieś tam kolorki, jakie chcecie po prostu dać e, jako, jako te wzorki takie. Jakiś taki mm, lakier, tak jak ja dałam na przykład jakiś jasny po prostu, żeby był na całej płytce. Ja wybrałam dzisiaj te trzy kolorki. Pierwszy kolorek Sensi, chyba Sensi to jest chyba sto dwadzieścia cztery, New York Color sto piętnaście i ale paznokcie w numerze trzydzieści cztery. Oczywiście również przyda Wam się patyczek do uszu i em, zmywacz, bo się troszeczkę pomarzycie na pewno. I już ja tutaj sobie na gazecie e, będę robiła takie kropeczki, jak widzicie, z lakierów i będę robiła te, to zdobienie. Nie wiem, czy to można nazwać zdobieniem, ale niech będzie. O, i zwijam po prostu woreczek tak w taką, tak po prostu, żeby było coś takiego. Moczę i nie na tej ręce. I następnie po prostu przyciskam, żeby tak jakieś mi wyszły ciapki. O, coś takiego. Pomysł ze zrobieniem takiego zdobienia dała mi moja, jedna z moich widzek. Ja już to gdzieś widziałam kiedyś na internecie, ale po prostu zapomniałam. Jak widzicie, jednym kolorkiem coś takiego wychodzi. Mój aparat ma problemy z fokusowaniem od momentu naprawy. Następnie drugi kolorek, ten jasno-niebieski. Ta sama sytuacja, maczam. Też przytykam. Tak na to, po prostu nie czekam, aż wyschnie. Muszę dać więcej, bo... No i dwa kolorki tak, tak się prezentują. Możecie wybrać dowolne, jakie tam Wam się podobają. I ostatni kolor granatowy. Też tak po prostu przytykamy. Nic, nic trudnego.
No i tak się prezentuje. O, jak widzicie, w ten sposób. Wydaje mi się, że bardzo prosto, a bardzo fajnie to wygląda, tak ciekawie po prostu. No i teraz, jak widzicie, troszeczkę tu się pobrudziłam i użyję do tego patyczka. Namoczę trochę i po prostu pozmywam to.
Ale nie jest śmieszne, to wręcz zimno.
Tak się prezentuje gotowy wzorek. Ja jeszcze do tego użyję top coatu z Inglota, żeby to po prostu tak się błyszczało i było bardziej trwałe. No ale jak widzicie, to już jest praktycznie gotowe. Troszeczkę jeszcze, tak jak mówię, dam jakąś taką ochronę, jedną warstwę, żeby to się mocniej tak trzymało dłużej i było takie delikatnie rozmazane. Także efekt będzie na pewno końcowy na zdjęciu na moim blogu. Zapraszam Was tam, możecie sobie obejrzeć, możecie dowolne kolorki wybrać do tego zdobienia. O. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, zdobienie również. Zapraszam Was, żebyście sobie same zrobiły takie, takie coś na paznokcie, takie ciapeczki. Dziękuję serdecznie za uwagę, ściskam mocno buziaczki, pa pa.